Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj zapraszam na spacer dookoła tej rabaty tutaj z moimi irysami. Poprzednio robiliśmy spacerek wokół rabaty z moimi różami. Dzisiaj na chwilę zajrzę na tę rabatę i pokażę, jak kwitnie moja róża barok. Zaraz przejdziemy. I tutaj jest róża barok. Kwitnie w tej chwili bardzo ładnie. Kwiaty bardzo ładnie rozwinięte w kolorze morelowym i pięknie ukształtowane pączki. No te pączki nie mają dziur na szczytach, więc nie wiem, albo zniszczyłam jakiegoś dokucznika, który mi robił te dziury, albo po prostu te dziury na pączkach to było po prostu kwestia przemrożenia szczytów pędów w czasie przymrozku wiosennego. <clears throat> Tu jest jedna gałązka z róży barok i tutaj druga piękna. No kolor taki ładny, morelowy, ale te pierwsze płatki wyglądają tak, jakby były lekko brudne. Ale to nie szkodzi i tak różyczka jest piękna i w momencie, kiedy się rozrośnie, będzie na pewno bardzo ładnie wyglądać. Potrzebuję oczywiście podpory, jak to róże pnące. A teraz odwracam się i zaczniemy spacer dookoła mojej rabaty z irysami bladymi, odmiana Aureovariegata. Jeżeli chodzi o liście, to te irysy pięknie się rozrosły po ubiegłym roku, kiedy zostały zniszczone przez bluszczyk kurdybanek. Natomiast kwitnienie było bardzo słabe. Było dosłownie kilka pędów kwiatowych. Ale w przyszłym roku na pewno będą ładnie kwitły. Już nie pozwolę kurdybankowi zniszczyć tych irysów. Razem z irysami na tej rabacie rośnie więcej roślin, ponieważ irysy kwitną bardzo krótko, no i później byłoby pusto. Tutaj z przodu jest różyczka Schloss de Eutin, bardzo ładna, bardzo obficie kwitnąca. Teraz już sporo kwiatów przekwitło, ale wciąż jeszcze wygląda bardzo ładnie. Piękne pączki, bardzo ładnie ukształtowane i piękny, jaśniutko różowy kolorek. Rozwinięte kwiaty mają bardzo ładny kształt takiej mocno wypełnionej rozetki. Prześliczna roślinka.
Po kwitnieniu trzeba będzie ją przyciąć. Na przykład tutaj na pędzie już nie ma pąków, więc będę musiała go przyciąć i prawdopodobnie przytnę go gdzieś tutaj, tak 15 cm poniżej pąka. Tutaj są moje kulki tui, to jest odmiana Mr. Bowling Ball. Bardzo ładne, delikatne pędy i ta odmiana jest podobna do odmiany Golden Tuffet, jednak jest o wiele bardziej odporna na mróz, dlatego warto ją sadzić. Piękne, takie szmaragdowe pędy. Trzeba ją oczywiście przycinać, żeby się ładnie zagęściła. No ja tego nie robiłam przez kilka lat i tutaj widać między tymi tujami jest taka łysina. Prawdopodobnie to nie zarośnie, po prostu poczekam, aż te tuje z powrotem zrosną mi się i będę je kształtować w taką podwójną chmurkę. Tutaj na dole jest malutka różyczka i to jest różyczka Amber Queen. Ładna, żółta różyczka, o tutaj mi płatki już opadają. To jest malutka różyczka rabatowa, ona nie rośnie wysoka. W tym roku troszeczkę lepiej wygląda. W ubiegłych latach była za bardzo przysypana ziemią. W tym roku trochę tej ziemi odgarnęłam, zaczęła ładniej rosnąć. Mam nadzieję, że w przyszłych latach będzie jeszcze ładniejsza. Tam jest różyczka Artemis, u której też już wiele kwiatów przekwitło. I tak jak na przykład tutaj trzeba będzie to wyciąć, żeby mogła puścić nowe pędy. Ona jest bardzo płodna, jeżeli chodzi o kwitnienie. Widać, że tutaj już wyrósł nowy pęd i po prostu po ścięciu tego, który przekwitnie, tutaj już zaczną się rozwijać nowe pąki. No i tutaj jest też bardzo ładny pęd z całym bukietem pąków na szczycie. Kremowa różyczka Nina Renesance z róż renesansowych. Bardzo ładnie wypuściła pędy. Ten jest taki pęd wyższy. Musiałam go podeprzeć patyczkiem. No tutaj już sporo też kwiatów przekwitło i to wszystko trzeba będzie pousuwać.
I po przekwitnieniu, w momencie kiedy te kwiaty przekwitną, po prostu obetnę tutaj nad pędami, które już wypuściła. Jeszcze nie przekwitły te kwiaty, natomiast ona już bardzo ładnie wypuściła nowe pędy z pąkami. I będzie w zasadzie cały czas kwitła. No tam są też bardzo ładne pędy. Za różą Nina Renesance rośnie hortensja i to jest odmiana Silver Dollar. Bardzo ładne, wysokie pędy o wysokości tak mniej więcej około 1,20 m. Była krótko przycięta, a mimo to w tej chwili jest już taka dosyć wysoka. Będę musiała jej zrobić podporę dosyć wysoką. Ona w ubiegłym roku mi się porozkładała i nie była już taka ładna. Także przypuszczam, że wykorzystam, mam takie zielone siatki, jak gdyby ogrodzeniowe, i zrobię ją po prostu w takiej tulei z siatki, żeby te pędy właśnie były sztywne. Tutaj jest piwonia molis, która niestety jest wrażliwa na szarą pleśń i spójrzcie, tutaj jest gałąź, która jest właśnie zaatakowana przez szarą pleśń. Pryskałam piwonię na szarą pleśń, no ale jednak to nie wystarczyło. Tam w środku schowana jest malutka krzewuszka, to jest odmiana monet. No i oczywiście mlecze, które pchają się <laughs> przed obiektyw. Bardzo niska odmiana. Tutaj akurat ma się dobrze, dobrze rośnie. Miałam ją przesadzić bliżej brzegu rabaty, ale boję się, że jak przesadzę, to już nie będzie tak rosła, ponieważ kilka właśnie roślin tej odmiany mi uschło po prostu. A ta schowana, może dlatego, że jest w takim lekkim półcieniu, no i ona właśnie ładnie rośnie. Zbliżę się troszkę. Bardzo ładne, zielono-różowo-białe listeczki. I tutaj dalej rośnie róża, to jest odmiana Candyman. Można zobaczyć jeden piękny kwiat, który teraz jest ładnie rozwinięty. Pozostałe niestety już przekwitły, prawie wszystkie, ale ona kwitnie bardzo obficie i za chwilę zacznie wypuszczać nowe pędy z pąkami. Tutaj już widać, o, że są nowe pędy z pąkami. Trzeba oczywiście tutaj powycinać te pędy, które już przekwitły. No, zaczyna coś kropić chyba.
Żylistek Strawberry Fields, który przekwitł, no i teraz trzeba go przyciąć, no ale z czasem bywa różnie, dlatego jeszcze jest nieprzycięty, ale muszę się zebrać i go wreszcie przyciąć, bo będzie za późno. Wypuszcza bardzo ładne nowe pędy, na tych pędach rozwiną się kwiaty. I tutaj dalej przechodzę. Naparstnica, która no dopiero teraz kwitnie, ona tutaj w cieniu jest, więc dlatego to późne kwitnienie. Mieczyki, które zostawiłam na zimę i bulw nie wykopywałam i teraz ładnie rosną. Mam wrażenie, że są o wiele mocniejsze niż wtedy, kiedy sadziłam je po prostu na wiosnę z bulw. Te rośliny są naprawdę bardzo mocne i porządnie osadzone w ziemi. Nie czuję, żeby one miały zamiar się przewracać. Mnóstwo małych cebulek, które mają tylko liście, ale widać, że to są właśnie te młode roślinki z malutkich cebulek, które mieczyki wydają w dużej ilości. One nie będą kwitły, ale w przyszłym roku mam nadzieję, że będą wyglądać ładnie. Goździki brodate, które trzeba już powycinać, ponieważ przekwitły. Naparstnica, którą przycięłam po kwitnieniu. Liście ma coś takie jakieś kiepskawe. Nie wiem dlaczego. Tak mi to trochę wygląda na niedobór potasu. W ogóle błąd zrobiłam w tym roku, nie kupiłam saletry potasowej, a powinnam była, bo niestety dużo roślin ma teraz objawy niedoboru potasu u mnie. I coś mi się wydaje, że to jest właśnie to. No tutaj próbuję wypuścić jakiś króciutki pęd z kilkoma kwiatuszkami, ale zobaczymy, jak to się skończy. Nie wygląda zbyt ładnie w każdym bądź razie. Tutaj jest moja malwa, która jeszcze nie kwitnie, ale wygląda całkiem przyzwoicie jak na malwę. Widać, że ma zawiązane dużo pąków, więc będzie ładnie kwitła. To będzie malwa o pojedynczych kwiatach, nic szczególnego, ale trochę koloru się przyda. I kwitnie liliowiec. Nie pamiętam, jaka to odmiana, bo to jest jakiś odmianowy, nie jest moją siewką. Bardzo ładnie w tej chwili wygląda.
Tam dalej tawuła japońska, to jest odmiana Magic Carpet i będę musiała ją przyciąć, ponieważ już roślinki przekwitły, więc trzeba będzie ją przyciąć, żeby zachowała ładny, taki zwarty wzrost. Dalej jest liliowiec i to jest odmiana Wild Horses. Piękny, kremowy, z taką ciemną, mocno bordową, purpurową, chyba bardziej bordową gardzielą. Bardzo ładnie i obficie kwitnie. I na tym liliowcu, zaraz tutaj oberwę to, i na tym liliowcu widać niedobór potasu. Na jesieni będę musiała dać jakąś polifoskę, żeby po prostu zasilić rośliny i żeby nie miały takich popodsychanych końcówek. Ale ogólnie roślinka jest bardzo ładna i w tej chwili ma mnóstwo rozwiniętych kwiatów. I tutaj dalej jest właśnie naparstnica, którą przycięłam po kwitnieniu. Powypuszczała krótkie, ale jakże ładne pędy, na których jest po kilka kwiatów. I tutaj następna też właśnie wypuściła mi króciutkie pędy. Te kwiatuszki się rozwiną i będą znów zdobić rabatę. Tawuła japońska, odmiana Gold Princess i też będzie wymagać przycięcia. No tutaj jest naparstnica, która już przekwitła i trzeba będzie ją poprzycinać. Zostawię tylko ten pęd, na którym jeszcze jest dosyć sporo pąków. I tak oto przeszliśmy dookoła mojej rabaty z irysami. W tej chwili wygląda ładnie. No i mam nadzieję, że gradu nie będzie. Zapowiadają grad, jakieś burze, ale mam nadzieję, że im się nie sprawdzi. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję za oglądanie mojego filmu i zapraszam na następny. Do zobaczenia.